Witam Państwa, Jakubpietrzak. Dzisiaj kilka słów na temat izolacji i to izolacji zimnochronnej. Przede wszystkim czym różni się, czym jest izolacja i na co należy zwracać uwagę właśnie w przypadku izolacji stosowanej na rurociągach i aparatach w instalacjach chłodniczych. Przede wszystkim izolacja to zagadnienia związane z wymianą ciepła, czyli mamy tutaj do czynienia z konwekcją, przenikaniem ciepła, przewodzeniem ciepła i promieniowaniem, a także wymiana masy, czyli dyfuzja pary wodnej. Jakie substancje czy jakie materiały mogą pełnić funkcję izolacji? Zakłada się, że to są takie materiały, które charakteryzuje współczynnik przewodzenia ciepła poniżej trzech dziesiątych wata na metr razy Kelwin. W praktyce są to podobne materiały jak te, które stosujemy w instalacjach, w izolacjach ciepłochronnych, czyli tak zwany styropian, czyli polistyren, wełna mineralna, pianka poliuretanowa, P I R, która różni się od P U R tym, że nie jest łatwopalna. Są to te same substancje, natomiast jaka jest kluczowa różnica, która jest bardzo istotna z perspektywy właśnie wykonywania instalacji chłodniczych? Otóż kierunek przepływu ciepła jest ten sam, co przepływ wilgoci. W związku z czym wszystkie izolacje ciepłochronne, takie, które spotykamy w kotłowniach, na ciepłych rurociągach, mają tendencję do wysychania. Natomiast w instalacji chłodniczej, gdzie ta temperatura czynnika w rurociągu czy zbiorniku jest niższa od temperatury otoczenia, kierunek przepływu wilgoci jest w drugą stronę. Nieprawidłowo wykonana izolacja bardzo szybko nasiąknie wodą, w zależności od temperatury, lub dojdzie do jej zamrożenia. W związku z czym naturalnym wydaje się stosowanie tak zwanego płaszcza paroszczelnego, czyli wykonanego z różnego rodzaju wilgocioodpornych materiałów, takich jak chociażby blacha aluminiowa czy jakakolwiek inna, bądź też płaszcze z tworzyw sztucznych. O ile w przypadku chłodnictwa na przykład tak zwanego freonowego czy dwutlenku węgla, tam gdzie stosujemy instalacje z miedzi, jakość wykonania izolacji nie do końca jest tak bardzo istotna i kluczowa, o tyle w przypadku rurociągów amoniakalnych, gdzie większość tych rurociągów wykonana jest ze stali węglowej, jakość płaszcza i szczelność przeciw dyfuzji parze wodnej jest niezwykle ważna, dlatego że jeżeli tego elementu zabraknie, to bardzo szybko dojdzie do skorodowania rurociągu od pojawiającej się wilgoci. Miedziane rurociągi czy też nierdzewne nie są tak bardzo narażone, stąd często jakość wykonania izolacji w tych układach jest dużo niższa. Jest to często założona tylko i wyłącznie izolacja kauczukowa, tak zwany Armaflex, często bez jakiegokolwiek płaszcza, czy nawet pomalowania farbą, którą zaleca producent. Jakie są jeszcze funkcje płaszcza, który my wykonujemy najczęściej z blachy, a tak jak wspomniałem, może być z innych substancji? Przede wszystkim, tak jak mówię, dyfuzja pary wodnej, ale także odporność na działanie pewnych czynników zewnętrznych, czy to agresywnych chemicznie, czy na przykład promieni U V, czy nawet takiego zwykłego mechanicznego uszkodzenia. To często widać przy starszych rurociągach, że niejednokrotnie zdarzyło się jakieś tam uszkodzenie mechaniczne tej izolacji. Co tu jeszcze jest istotnego w przypadku doboru tej izolacji, jakie się zdarza popełniać błędy tym, którzy projektują izolację? Przede wszystkim grubość izolacji zależy od warunków, w jakich dany rurociąg jest eksploatowany. I tu chciałbym pokazać Państwu zrzuty z ekranu z bardzo ciekawego programu, właśnie Armacell, producenta izolacji kauczukowych. Dwa dobory na tą samą średnicę rurociągu, tą samą temperaturę, ale różniące się między sobą wilgocią w pomieszczeniu, wilgotnością pomieszczenia. W pierwszym przypadku mamy izolację wymaganą o grubości mniej więcej dwadzieścia pięć milimetrów. Natomiast w drugim przypadku, gdzie dochodzi do zmiany wilgotności, ta izolacja powinna być już pięciokrotnie grubsza. Co się dzieje, jeżeli ta izolacja jest zbyt słaba? Pierwsza rzecz to osadzanie się wilgoci, czyli jeżeli powierzchnia zewnętrzna płaszcza czy izolacji ma temperaturę niższą od punktu rosy, wówczas dojdzie do wykroplenia się wody. Niejednokrotnie ta izolacja jest na tyle słaba, że na jej powierzchni namraża się po prostu lód, czyli ta temperatura jest poniżej zera i wilgoć wychwatywana z powietrza jest po prostu namrażana na izolacji. Czyli reasumując, odpowiednio wykonana izolacja w instalacji chłodniczej, czyli zimnochronna, musi przede wszystkim zapewnić odpowiednią barierę dla dyfuzji pary wodnej, czyli musi być to izolacja, na której mamy założony płaszcz paroszczelny. Po drugie, dobór tej izolacji musi wynikać od konkretnych warunków. Zupełnie inne warunki będą na zewnątrz, inne będą w piwnicy, inne w pomieszczeniach przemysłowych, technologicznych, w przemyśle spożywczym, inne jeszcze na poddaszu. Często ta izolacja jest dobierana bez odpowiedniego zapasu, oczywiście ze względów ekonomicznych, dlatego że każdy dodatkowy centymetr izolacji to większa ilość i blachy, i innych materiałów niezbędnych do wykonania tej izolacji. Tak więc na te elementy należy w sposób szczególny zwracać uwagę. Odpowiedni dobór grubości izolacji z uwzględnieniem tego, jaki materiał stosujemy, bo na przykład styropian będzie miał dużo niższe właściwości izolacyjne niż spieniony poliuretan. Armaflex, czyli kauczuk, będzie miał bardzo podobne do, z kolei do styropianu. Tak więc na to należy zwracać uwagę. Tak jak wspomniałem, nieprawidłowo wykonana izolacja może prowadzić w konsekwencji do korozji rurociągów. I tu jako ciekawostka swego czasu pojawiła się na rynku piana poliuretanowa, która powodowała korozję rurociągów. Zachodziła reakcja chemiczna. Niemniej na to też zwraca się uwagę. Ta piana została wycofana z użytku. Odpowiednie zabezpieczenie rurociągu coraz częściej, a szczególnie w rurociągach takich jak na przykład rurociąg gorącego gazu, czyli w tych miejscach, gdzie on jest raz ma temperaturę dodatnią, później temperaturę ujemną, czyli jest szczególnie narażony na korozję, stosuje się tak zwaną taśmę Denso, która zabezpiecza powierzchnię rurociągu dodatkowo dużo lepiej niż sama warstwa farby. To tyle na temat izolacji. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków.